Ech.
<laughs> Jestem ciekawy.
Przykro mi. Wizja się skończyła.
Jak to...
Nie widzę nic więcej.
Ten... Jak osoba, która dubbingowała tego gościa, <laughs> jak ona to...
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Co ona myślała wtedy, jak normalnie go... E, no, podkładała głos.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
<laughs> Naprawdę. Jestem ciekaw. E, Kantar. A, nie wiem, czy teraz. No dobra, zaczepi nas i tak.
Hej, ty! Mam dla ciebie propozycję.
Trudno.
Czego chcesz?
Chcę mieć z powrotem moje stoisko na targu. Sara mnie z niego wygryzła.
A to szuja!
Korzystała z niego już dostatecznie długo. Chcę, żeby zrezygnowała.
A co ja mam z tym wspólnego?
Ot tak?
Dam ci list, który musisz wsunąć jej do kieszeni.
O ty, Mendo.
Potem pójdziesz do André i powiesz mu, że Sara sprzedaje broń Onarowi.
No nie jest to zbyt y, miłe.
Ona wyląduje w więzieniu. Ty dostaniesz nagrodę, a ja odzyskam stragan.
Niestety trzeba się jednak...
Masz na to dwa dni.
A co ja będę z tego miał?
Kiedy już będę miał stragan, dostaniesz ode mnie broń. I to nie byle jaką.
Uuu, dobrze. Niestety radzę wam z nim nie zadzierać, naprawdę. Więc po prostu zgadzamy się, okej.
No dobra, wygląda na to, że nie mam wyboru.
Dostaniemy broń.
Bystry z ciebie chłopak.
My musimy tylko wrobić kogoś.
Oto list.
Tylko.
Jak mam go jej podrzucić?
Pozwól, żeby pokazała ci swój towar.
Pozwól.
Wtedy ukryjesz list w jej kieszeni.
Aha. Takie proste?
Pamiętaj, że jestem wpływowym człowiekiem, więc nie próbuj mnie oszukać.
To ja właśnie wierzę mu niestety. Yy.
Muszę iść.
Jak sobie chcesz.
On, jeśli nie zgodzimy się na to i wpakujemy go do więzienia, on i tak z niego wyjdzie. No, bo jednak użyje tych wpływów chyba. No i niestety dla nas skończy się to źle, bo no nie wiem, czy zapłacimy jakąś karę, czy coś, ale jedno słowo nie będzie to dla nas dobre, a Sara i tak wyląduje w pace. O ile się nie mylę. Tak więc rozmawiamy z Sarą, dajemy jej ten list i musimy ją
Jaki idzie interes?
Kiedy pojawili się paladyni, pomyślałam, że to dobra okazja na zarobek.
niestety zapuszkować.
Zlecili jednak produkcję swojej broni Haradowi, więc ani Hakon, ani ja nie zarobiliśmy nawet sztuki złota.
Ona ma beznadziejną sytuację, naprawdę.
Co więcej, wieśniacy odcięli dostawy pożywienia i ceny bardzo poszły w górę.
Nie dość, że jej się nic nie udało sprzedać, to jeszcze wpakowa- wpakuję ją do więzienia.
Pocieszam się jeszcze tylko tym, że paladyni płacą za moje pokoje w gospodzie.
Aż mi jej szkoda, no ale cóż.
Pokaż mi swoje towary.
No, ale masz ubogi ten ekwipunek, to skończy. Aha. Ale to było sprytne. Jestem ciekawy, tak, jak, tak na wprost, tak, tak weź i wyciąga tą rękę, tak bam, normalnie wpakuje tam ten papier. <laughs> No. Aha, to teraz idziemy do André. Oj, coś czuję, że tutaj mieszam normalnie. Yy, źle odtwarzam normalnie te odcineczki, ale jakoś nam się podzieli i będzie dobrze.
Ważne, żeby było to jakoś nagrane fajnie i w dobrej jakości. Wulfgar, no i tutaj mamy jakiegoś tam, który trenuje tych swoich pachołków. A tutaj mamy André, czyli takiego
Niech Innos będzie z tobą, przybyszu. Co cię do mnie sprowadza?
paladyna, który zajmuje się pospólstwem. No tak, jak to Lothar <laughs> uznał, stwierdził.
Mam ważną wiadomość dla lorda Hagena.
A nie, nie, to chciałem, no, bez sensu.
No cóż, stoisz przed jednym z jego ludzi. O co chodzi?
Nieważne. Dobra, to mogę jedynie...
To mogę powiedzieć jedynie lordowi Hagenowi. Jak chcesz. Lord Hagen przyjmuje tylko paladynów albo tych, którzy są na ich służbie.
Ja będę magiem.
Marnowanie czasu z prostymi ludźmi jest poniżej jego godności.
Pff. Ze mną. Eee, nagrodę, nagrodę za przestępcę.
Chcę odebrać nagrodę.
<laughs> Zaraz czytaję tak to.
Sara sprzedaje broń Onarowi. Sara? Ta, która handluje bronią na targowisku? Masz na to jakiś dowód? Ma w kieszeni list, który dotyczy dostawy broni dla Onara. Nie ujdzie jej to na sucho. Każę ją aresztować.
I teraz on by chociaż pomyślał, jak ja mogę wiedzieć, skąd, że ona w kieszeni ma list, który dotyczy umowy z Onarem. Naprawdę komiczne. Ale no dobra, muzyczka się włączyła, ale tutaj się włączy.
We wszystkich miastach i regionach królestwa
No. Zawsze tutaj się w tym, w tym, na tym przejściu włącza. Już pamiętam.
stan wojenny.
No to idziemy niestety, no Kantar już zajął swoje stanowisko. Yy, no i odbierzemy oczywiście nagrodę, bo czemuż by nie. W końcu zrobiliśmy to, co hmm, nam kazał.
Dobra robota. Sara jest tam, gdzie jej miejsce.
Ha, ha, ha. Ale śmieszne.
Przejąłem jej majątek, więc przyjdź do mnie, jeśli potrzebujesz broni.
Chwileczkę.
Miałeś dać mi broń.
Dokładnie. Masz. Ta broń to mistrzowskie dzieło sztuki.
Mhm, dobra. Yy,
Muszę iść.
Ja.
Okej. Co on tam nam dał? Zobaczmy. Gdzie jest to, to mistrzowskie dzieło sztuki? Topór marynarski? Rzeczywiście, ale normalnie. Skoki Beziego. Jump. A. Hanna.
A, klient, co mogę dla ciebie zrobić?
Jeju. Jak ty wyglądasz? Te włosy. <laughs> Nic. Nie chcę od ciebie nic. Sam sobie wezmę pokój, nawet nie będę się pytał. Dobra, idę spać, bo chcę iść do tego yy, po tą orkową broń, a że trzeba do tego, no ja wolę, żeby było widno, a już się tam widziałem, zmrok zbliżał i nie lubię, ponieważ będziemy mieć przy, przy, przykre spotkanie z pewną osobą i szczurami, które są czarne i w ogóle bym się...
Z, no, w tło yy, zlewały, o.
Czego
Więc wolę sobie za dnia pójść, bo w nocy tak ogólnie ciężej jest. E, tutaj jest taki a, głupi strażniczek Mika, który też nas zaczepi, ale nieważne, e, nie twój interes
Hej, czekaj, nie tak szybko!
To nie twoja sprawa.
i tyle.
Skoro tak twierdzisz.
No, chodzi o to, że no, po prostu chce nas tak jakby no, zmusić, abyśmy zapłacili, ponieważ on nas w razie jakichś tam problemów uratuje. Może save w tym momencie. Yy, dobra, zapiszmy na dwójce, nie będę już pisał dwanaście, trzynaście, czternaście, bo, bo to inaczej ma wyglądać. A, starczy? No, bez jaj. Ha. Już się bałem. Nie no, chyba lepiej było, z łuku, szybciej chyba było z łuku ich zabić te krwiopijce, bo mm, one są te, to nie są małe krwiopijce, tylko te duże, a one mają troszkę więcej chyba hapsa i akurat w tym przypadku łuk zadawał troszkę większe obrażenia, które bardziej się nam opłacały. A że miałem jeszcze strzałę, to skorzystałem. No i jeszcze oprócz tego krwiopijce tak mm, potrafią wchodzić tak na głowę, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Tutaj są dwa szczury, tam na dole są kolejne dwa, czyli, yy, czyli troszkę ich jest tutaj. O, taki no, wciąż, wciąż duży damage, ale jednak troszkę mniejszy z tym ubrankiem. No i, a nie, bo ja wcześniej też byłem z ubrankiem. Kurczę, lipa, sporo hapsa zeszło, ale jakoś to wyleczymy. No niestety Bezi jest jeszcze słaby i troszkę minie czasu, zanim będzie silniejszy. No bo jednak trzeba się dorobić tych pierwszych runek, a to trochę trwa niestety. Mhm, mhm. Zardzewiały toporek, strzała. Tak w sumie jednak myślę, trochę długo mi z tym schodzi z tym nagrywaniem i myślę, że jednak ogólną liczbę odcinków trzeba będzie zwiększyć, bo mi naprawdę długo z tym schodzi. Nagrywam naprawdę jakoś tak... Jest to obszerne, tak powiem. Inaczej się nagrywa, wszystko tak pokazuje w sumie i... I to jednak... Mm, będzie wyglądało trochę lepiej. Najwyżej będę musiał prze-, zmienić nazwę, znaczy numer każdego odcinka. Trochę będzie mnie to kosztowało czasu, bo do każdego wejść, każdy film zedytować, no to jednak trochę jest. Zajmie to, ale mogę na to poświęcić czas. To są kretoszczury, ale właśnie. Je lepiej pojedynczo. Bezi, czemu nie wyjmujesz miecza?
O, co za damage! Niestety jest silny ten kretoszczur. Ej, ten już idzie. Czemu one w ogóle nawet na mnie nie zawerczały? Myślałem, że on zacznie go jeść, swojego normalnie e, gatunkowego... Nie, jak to nazwać?
Nie ma czego spodziewać.
Rówieśnika. <gasps> Tak. To co teraz? Tutaj będzie jaskinia. Chyba gdzieś tak po prawo. Mam nadzieję. I sobie jeszcze do niej wejdziemy. I myślę, że po tym zakończę odcineczek. Nie wiem, czy jeść grzybki już teraz. Może je będę już je po prostu zjadał, bo i tak będę musiał wszystkie te pięćdziesiąt zjeść, a teraz i tak muszę sobie jakoś H P zregenerować. Póki co jeszcze tych y, jakoś na tych grzybkach ono się regeneruje, więc... Hmm, więc można tak zrobić. Y, jestem teraz, no tak myślę, w jaki sposób tutaj zrobić, by pozbyć się tych bandytów, bo tam, w tej jaskini są chyba dwóch bandytów. I, i może zdejmiemy ich kulą ognia. To byłby niezły pomysł. Bo chyba to jest najsilniejszy spell, jaki teraz posiadam. Aha, ale najpierw tu są szczury jeszcze. Znaczy jeden konkretnie szczur. Najpierw się go jednak pozbędziemy, bo już trzech przeciwników to by było naprawdę za dużo. A ci bandyci, no... są głupi, ale... Aha, sorry. Bo tu jest ta orkowa broń, czyli można byłoby ich nie zabijać, ale czemu by tego nie zrobić? Pytanie moje.
Rozerwę cię na kawałki!
Fuck. Ja mam tak mało many. To jest takie trochę... Wrzut! Czy wy to widzicie? O, jaki damage!
Zasłużyłeś na to, gnido!
O! <laughs> To bolało. No niestety to było mocne. Jakoś inaczej to zrobimy. Tylko tak myślę jak. Pojedynczo będzie ciężko. Jeju. Nie ten save. Gdzie ja jestem? Fail. No nic, ale szybko wczytujemy inny. No jesteśmy. Znowu nas czeka ta walka z tym mm, szczurkiem, ale dobra. Miejmy to już za sobą. No nie żartujcie, że oni do mnie lecą. No ja pieprzę. Nie wiem, nie widzę ich. Albo ich widzę.
Mi się wydawało, że ktoś otwiera broń. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. No to może tak. Zrobimy w ten sposób. Jednak znowu z tą kulą ognia. Że po prostu trafimy tego gościa. Jednego. Uciekniemy i jakoś tam będziemy się z nim bawić. Bo jak już jednego zabiję, to wtedy na solo mogę z nim sobie spróbować.
Rozerwę cię na kawałki!
Dobra. Wszedł? Mam nadzieję. Mm, wrzut! On z zagrobu. Znaczy nie, to jest jego nowe wcielenie.
Uciekaj! Najszybciej jak tylko potrafisz!
On chce się zemścić. Chociaż znowu nie jest jakoś ustawione dobrze. To życie jego jest zawsze beznadziejne. No to jeszcze raz idziemy. Mam nadzieję, że teraz starczy. A czy jak już jednego zabijemy, to... Ha, ha, ha. Nie zdążyłeś. Teraz save. Tym razem tutaj. No i może o, oni są... Nie mają jakiejś umiejętności w walce mieczem, więc to będzie taka ten prosty schemat, który jest łatwy do, do powiedzmy skontrowania i obrony. Więc trzeba z niego korzystać. O, jak szarżuje. To jest wrzut, o nie. Musimy go zabić po raz kolejny. Nie pozwolę. On będzie później mnie prześladował w koszmarach jeszcze, ale... Ale przynajmniej będę miał spokój na jakiś czas. Laga? O, laga. Tu jest nawet... O, strzały. Tylko nie wiem, czy jest sens je zbierać, ale kuferek naj, jak najbardziej chcę otworzyć. Ryba. Kolejna ryba. Śledzik, a tam to nie wiem, co to było. Dobra, to już będzie chyba... Mam nadzieję, że tych odcineczków tutaj, co teraz nagrałem, starczy na... Ja wiem, ten tydzień cały. Co tam jest? Nie mam pojęcia, nie pamiętam. Domyślam się, że jest tam jakiś szczurek, ale o tym właśnie teraz się przekonamy, zapiszemy i wejdziemy. Bo chyba tam są posągi orków, a koło niego jest szczur. Albo i nie. Tutaj są, jak widzicie, jakieś kolce skubane.
Które mnie, co dziwne, nie zabijają. Kość szkieletu. Ona się kiedyś przyda, ale ja i tak teraz tylko te dwadzieścia odcineczków przecież nagrywam, a kość szkieletu przy-, przydała mi się dopiero w, w szóstym <laughs> rozdziale, więc teraz to i tak nie ma znaczenia. Ale chcę, żeby to wyglądało tak jakbym, no wiecie. Hmm. Nagrywał tak przyszłościowo, tak? To dziwnie brzmi, ale okej. Okay. Wychodzimy stąd. O, zardzewiały toporek. Kurde, to... Oni się tutaj bronili, bo tak jakby ktoś rzucał tym toporem w nich i trafił właśnie w ten... w to drewno. Musiała być jakaś walka się toczyć. Miecz. Miecz. Może nawet nie zardzewiały. O, ten też coś miał. Chrząszcza. Nie wiem, co tam jest, ale nawet chyba nie chcę wiedzieć. Orkowy topór oczywiście, prawie bym zapomniał, ale okej. Udało się go wziąć. No to wracamy do miasta i w sumie zostaniemy już czeladnikiem, bo chyba wszystkich, hmm, przynajmniej tych czterech czel-, yy, tfu. Będziemy mieli już przynajmniej zgodę czterech y, mistrzów wraz z tym, do którego chcemy dołączyć, więc Bospera możemy olać, bo naprawdę nie chce mi się wykonywać dla niego questa z tymi zwierzątkami, bo to jest, y, to jest trochę wkurzające. Y, ten cały, y, jak to się nazywa, myśliwy, który ma na imię y, Buster, nie wiem, nie, nie Buster, kurde, to jest jakiś najemnik Buster. Y,
Zapowiada takie życie.
Bartok, właśnie ten, którego moglibyśmy wziąć na polowanie. On często ginie na wilkach, czy tam na, jak dalej pójdziemy, to na cieniostworza, więc to i tak nie ma sensu. A exp ten jakoś nie jest taki, no, znaczący. Na pewno byłby się przydał, ale bez tego też sobie poradzimy. Łyknę się jeszcze troszkę herbatki, bo zaschło mi już w gardle i aż się źle mówi. No to hard.
Hej! Hm. Czego chcesz?
Jeju, jakie ty... <laughs> Masz.
Mam orkową broń, o którą prosiłeś.
Zadowolony? No i level nabity.
Pokaż. Dawno już nie miałem w rękach takiej broni.
O, no nie.
Podczas wojny z orkami byłem żołnierzem.
Koks.
To były ciężkie czasy, mówię ci.
Wierzę.
Myślałem, że nie zdołasz tego dokonać. Jestem pod wrażeniem.
No widzisz, taki byłeś taki... Taki jeszcze normalnie yy, niewykokszony, udało mu się.
Kiedy mogę zacząć pracę jako twój czeladnik? Przydałby się nam ktoś, kto potrafi stłuc orka.
A no nie? Ja też tak myślę.
Jeśli chodzi o mnie, możesz zacząć od zaraz.
Chociaż na razie jeszcze nie umiem, ale...
Ale jeśli chodzi o pozostałych mistrzów,
Podszkolę się.
No.
Torben dał ci swoje błogosławieństwo.
I?
A Bosper jeszcze cię nie zna.
<laughs> No cóż.
Konstantino jak zwykle o nic nie dba. Powiedział, że jeśli chodzi o niego, możesz się uczyć czego tylko chcesz.
No.
A Mateo powiedział, że oddałeś mu jego złoto. Widzi mi się, że jesteś honorowym młodzieńcem. To oznacza, że zaskarbiłeś sobie przychylność czterech mistrzów.
Młodzieńcem, będzie jest młody. Fajnie.
Wystarczy, żebyś został przyjęty na czeladnika.
Jupi.
Jesteś gotów, by zacząć u mnie terminować?
No jasne.
Wchodzę w to.
Dobrze.
Nie ma zmian.
Nauczę cię, jak wykuć porządny miecz. Poza tym czas, żebyś nabrał sił. Marniejesz mi w oczach.
Anemia, anoreksja. Nie, anemia. Anoreksja. No, chyba coś podobne. No to może to.
Jakie są moje obowiązki jako czeladnika?
Tak jako formalność.
Możesz zgadywać trzy razy.
Kuć, kuć i jeszcze raz kuć.
Nie jesteś tak głupi, na jakiego wyglądasz.
No cóż, wyglądam głupio.
Płacę od ostrza. Nie pracujesz, nie dostajesz pieniędzy.
Weź.
Proste. Nauczę cię też wszystkiego, co musisz wiedzieć, żeby zrobić zwykły miecz.
A może tak za free?
Wykuwanie magicznych mieczy to zadanie dla doświadczonych kowali.
Byłoby fajnie.
A do tego wiele ci jeszcze brakuje.
A tam.
Jeśli potrzebujesz miejsca do spania, możesz się zadekować w moim domu. Jak do tej pory wszystko jasne?
Ej, fajnie. On ma dużą chałupkę w ogóle, wiecie? Zaraz wam pokażę. No to dobra, nauczymy się wykuwać tą broń
Naucz mnie, jak wykuć porządny miecz.
To dość proste, chłopcze.
i, i tyle. I zakończymy odcineczek.
Weź kawałek surowej stali i trzymaj ją w ogniu, aż rozgrzeje się do białości.
Do białości.
Wtedy nadaj broni kształt na kowadle. Twoje pierwsze miecze nie będą doskonałe, ale powoli wszystkiego się nauczysz.
Ale w tej samej cenie jak moje następne. Um, ja mam jakąś... O! Dawaj.
Chcę sprzedać broń, którą...
Więc zrób coś. Przyjmuję tylko zwykłe miecze.
O. E, właśnie, on coś sprzedaje i chyba można u niego kupić te stalowe pręty.
Sprzedajesz też broń?
Zapomnij o tym. Wszystko, co robię, trafia do paladynów albo do straży. Mam zamówienie na sto mieczy od lorda Hagena. Chcę wyposażyć w nie straż miejską.
Uuu, no troszkę. No to u niego jednak nie można, ale Brian.
Hej, ty!
Ten nasz ziomuś będzie miał.
Nowa twarz w mieście, co? Nazywam się Brian. Jestem czeladnikiem mistrza Harada.
Ja też, haha. Dawaj.
Mogę od ciebie kupić broń?
Rad, broń, ro... ale...
Mm. Jest, dwa. O, a w sumie można kupić już, jeśli chcemy, tą skórzaną zbroję i to nie będzie złe. No tak, to jest właśnie chałupka Harada. No jak widzicie, jedno ucho, kominek.
Ryba zawieszona, kuchenka. Mm. Jak to się nazywało? Kurde. Blaty jakieś kuchenne. Tutaj stolik normalnie. Ale tylko dwa krzesełka. Oj, o mnie nie pomyślał. Tutaj kolejny jakiś regał. Kotwica! Nie, to nie jest kotwica, <laughs> Boże. Ster od... Yy, no, statku. Tutaj jakiś obrazek, no widzicie, pięknie, pięknie. Sieć rybacka, chociaż nie wiem po co mu. No ale dobra, może kiedyś był rybakiem. Yy, tutaj kolejny kominek. Ja sobie zajmę tutaj, bo tutaj mam bardzo fajnie. Która jest godzinka? Nie no dobra, nie będziemy iść spać. Ale dobrze, to tyle w tym odcineczku, w tej sesji powiedzmy nagrań, ponieważ no to są około prawie dwie godziny nagrałem. Mam nadzieję, że będzie sporo materiału na te, na kilka odcinków co najmniej. No i w następnym myślę, że zajmiemy się tutaj właśnie, tak jak jestem ustawiony, pójdziemy sobie w stronę dolnego portowego miasta i, i tam wykonamy, myślę, parę questów, bo chyba jest co tam robić. Tak więc na razie to tyle, trzymajcie się, na razie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.